Kultywator bezorkowy marki AGRO-MASZ Runner trzydzieści. Jest to maszyna trzybelkowa, wyposażona w zabezpieczenie non-stop, które zbudowane jest z podwójnej sprężyny. O. Jeśli chodzi o AGRO-MASZ, jest to maszyna nie na bezobsłudze, tylko na standardowych kalamitkach. Gdyby zabezpieczenie non-stop wykorzystało już swój zakres, zabezpieczeniem zostaje śruba ścinana. Jeśli chodzi o model Runner trzydzieści, talerze zagarniające są obsadzone na amortyzatorach gumowych. Piasty, na których mamy talerze, są to piasty bezobsługowe. Regulacja głębokości talerzy zagarniających w Agromaszu Runner trzydzieści jest bardzo prosta. Ten konkretny model bezorkowca Runner wyposażony jest w wał daszkowy F I sześćset, który dodatkowo ma naspawane zabieraki. W bezorkowcach firmy AGRO-MASZ regulacja tylnego wału odbywa się za pomocą hydrauliki albo w sposób bezstopniowy, albo za pomocą przekładek.